Siema, to ja MrWandasek, a w tym odcinku chciałem wam pokazać, jak działa mod do Minecrafta o nazwie X Ray. Dobrze, zacznijmy. Kiedy mamy zainstalowanego X-Raya, przepraszam, że tego nie pokazałem, ale po prostu coś mi się zrąbało z Bandicam i nie chciał mi tego nagrać. Teraz mam nadzieję, że mi nagra. Klikamy X i prześwietla nam automatycznie ziemię. Widzimy tylko takie itemki, które powinniśmy chcieć wykopać i te, które mogą nas zabić. Czyli na przykład tutaj jest bloczek kwarcu. Już go wykopaliśmy. Gdyby to było na survivalu, otrzymalibyśmy go. No i to jest bardzo fajna rzecz. Bardzo mi się podoba też to, że widzimy lawę. O, gdzieś wpadłem. Widzimy lawę i wodę i różne te płyny i to wszystko. Bo przecież jak kopiemy, a nie widzimy lawy, to gdybyśmy tak kopali na survivalu, nie widząc lawy, to moglibyśmy w nią wpaść przecież, tak? I moglibyśmy się automatycznie zabić. Przepraszam. Wyjdę stąd. No i tak to mniej więcej działa. Widzimy też, no, na przykład żelazo. No i widzicie? O, żelazo, jak miło. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Wow, ale ruda. I tak możemy sobie kopać. Widzimy też dungeony. Nie wiem, czy ja tutaj jakiś znajdę aktualnie. Ale spróbuję. Tutaj moje ruiny. To jest to zamek. No cóż, tutaj nie mam dungeonów. Poczekajcie chwilkę. O, ale tutaj mam dungeona. Już wam go pokazuję. Tylko tam do niego zejdę. Już wam schodzę do niego. Już się zbliżamy, widzicie? O, pokazuję te dungeony, widzicie? Spawnery. I wodę, tak jak już wam mówiłam. Różne fajne itemki. O, tam jest tak, za niedługo tam pójdę, dobra. O, tam też, tam też. No cóż, więc to w tym odcinku było na tyle. Mam nadzieję, że wam pomogłem. Do zobaczenia, do następnego odcinka, do usłyszenia. Narka.